Dzisiaj specjalna okazja, dziesiąte urodziny magazynu Wege. Magazynu, który większość z Was zna. Mamy nadzieję, że go prenumerujecie, kupujecie go i zauważyliście.
Jeżeli nie, to koniecznie trzeba.
Jeżeli nie, to pora najwyższa. Zobaczcie, oprócz tego, że zmienił format, zmienił też delikatnie logo, mały lifting, czasy się <laughs> zmieniają, ale magazyn Wege jest z nami od samego początku. Od samego początku jesteśmy i piszemy małe tekściki, dajemy zawsze jakiś tam przepis.
Tak. I zaczęliśmy w związku z tym, że właśnie jest taka...
Ciekawe. Ciekawe, czy dawaliśmy wegetariańskie przepisy jeszcze lata temu?
Myślę, że tak, ale w ogóle ta sytuacja zmusiła nas...
Wszystko się zmienia. Teraz one są oczywiście wegańskie i bezglutenowe. Wracaj do wątku.
Ta sytuacja sprowokowała nas do takiej retrospektywy również na temat naszego wegetarianizmu, weganizmu i sobie przypominaliśmy różne sytuacje, różne czasy, jak to było kiedyś, jak ludzie w ogóle nie wiedzieli, o czym my mówimy, jak mówiliśmy, że jemy wegetariańskie rzeczy.
Jak to było kiedyś. <laughs>
To było ponad dwadzieścia lat temu.
A później, kiedy wydaliśmy parę książek i trafiliśmy na antenę Kuchni Plus z pierwszym bezmięsnym programem kulinarnym Atelier Smaku, nikt nie chciał słyszeć o tym, że możemy mówić oficjalnie o diecie wegańskiej. Po prostu to był program bezmięsny, program wegetariański, który ewoluował właśnie do wegańskiego, przy okazji też do bezglutenowego, ale to taki nasz poboczny wątek. Skupiamy się dzisiaj na diecie roślinnej. Wtedy jeszcze o tym nie chciano słyszeć, że może być stricte roślinny przepis. No i nasza obecność drażniła wielu profesjonalistów z branży gastronomicznej, no bo jak to tak, bez mięsa, bez jajek, bez mleka, bez śmietany, bez masła.
No i później okazuje się, że to wy wszyscy, którzy oglądacie, słuchacie i jecie wegetariańskie potrawy, wymusiliście na wszystkich stacjach telewizyjnych i na różnych dziennikarzach, żeby jednak podjąć ten temat. I również dokładnie, na stałe.
Żeby kuchnia roślinna zagościła na stałe.
I kolejna rzecz, która jest fantastyczna i którą obserwujemy i bardzo się cieszymy, jest mnóstwo kanałów, jest na YouTubie, jest mnóstwo różnych blogów kulinarnych, które po prostu wpisane są właśnie w wege życie i dają wspaniałe, cudowne przepisy. Bardzo się z tego cieszymy i wszystkich, którzy takie przepisy umieszczają, pozdrawiamy bardzo serdecznie.
I cieszymy się, że w Kuchni Plus gości kuchnia tylko i wyłącznie roślinna i że czasy się pozmieniały. A my wracamy do gotowania, do tego, że każdy z nas się inspiruje czymś, kimś. My dzisiaj też zostaliśmy zainspirowani. Napisała do nas Ela, że moglibyśmy skorzystać z jej przepisu na placuszki bananowe z żurawiną, jabłkami, orzechami.
I mąką ryżową.
No i właśnie, tak to jest z inspiracjami. Człowiek bierze tylko kawałek, a potem już dalej leci po swojemu. Ela pewnie zamieści swój oryginalny przepis poniżej, zachęcamy ją do tego.
No właśnie i Tak za namową Eli, za inspiracją Eli, ja jednak postanowiłam zawędrować do Stanów Zjednoczonych, ponieważ tam na śniadania jada się pankejki.
Wielu z Was jada pankejki, o czym wiemy, i są różne wersje pancake'ów.
Pewnie tak.
Nasza,
Ja byłam zjadaczem naleśników do tej pory.
nasza wegańska i bezglutenowa będzie oczywiście dzisiaj bananowa. Zapraszamy.
Myślę, że wystarczy tego gadania. Pora zabrać się do pracy.
Wegę odkładamy na bok, żeby nam się nie zniszczyło. Patelnia gotowa, banany są.
Bierzemy banany. Zamiast glutenu, <laughs> który jest i zamiast jajka, i zamiast skrobi, dodajemy do ciasta banany.
I zamiast jajka.
Specjalnie są takie, zobaczcie, dojrzałe, żeby ciasto było słodsze. I banany miksujemy, aby uzyskać aksamitną masę.
Ela dodawała w swoim przepisie jabłka do surowego ciasta. My natomiast położymy je na wierzchu i to połączone z żurawiną i orzechami w formie takiej sałatki surowej.
Surowej.
Zabieramy się za krojenie jabłek, to znaczy ja się zabieram, a Jola dalej drąży ciasto pankejkowe.
Banan jest już zmiksowany. Dodajemy do niego kolejne wilgotne składniki, mleko roślinne, jakiekolwiek dodacie, będzie dobre. Jeszcze raz miksujemy. I teraz zabieramy się za połączenie suchych składników. Mąka ryżowa, odtłuszczone siemię lniane, soda, bo pankejki muszą rosnąć, i szczypta soli.
W przepisie Eli nie było sody. Próbowaliśmy tam te placuszki, bardzo dobre zresztą.
Bardzo dobre, ale postanowiliśmy.
Ale, ale poniosło nas w stronę <laughs> pancake'ów.
No cóż, ja mam tak zawsze. Chcę coś zrobić, ktoś mówi o czymś pysznym, a wyjdzie trochę zawsze inaczej.
Chcę dobrze, a wyjdzie jak zawsze, tak.
Ja myślę, że wielu z Was tak ma. Nie przejmujcie się, to jest fantastyczne. Jest w nas dużo kreatywności wszystkich i o to właśnie chodzi.
Oczywiście, że tak macie. Zawsze dzielicie się pod kolejnym odcinkiem na YouTubie tym, co zrobiliście z naszymi przepisami. <laughs> Naprawdę idziecie czasami bardzo po bandzie, ale nas to inspiruje. Także działajcie dalej, inspirujcie się tylko, a jeśli komuś się spodoba oryginalny przepis, to oczywiście możecie skorzystać z niego w wersji oryginalnej.
Suche składniki mieszamy. Dolewamy do nich mokrych, czyli banana i mleczko. I już na tym etapie dodamy również olej rzepakowy tłoczony na zimno, ponieważ on bardzo przypomina masło lekko klarowane, a właśnie w pankejkach dodaje się masła i esencja waniliowa. Już same te składniki mówią nam o tym, że będzie to pyszne ciasto.
Jeśli lubicie różne placki, możecie polubić ten odcinek i znaleźć całą playlistę nad Joli głową. Tam są placki na słono i na wytrawnie, i na słodko, i na ostro pewnie też. Jeśli nie zrobiliście tego jeszcze, możecie zasubskrybować kanał Atelier Smaku z bezglutenową kuchnią wegańską i naciśnijcie ten dzwoneczek, który znajduje się pod ekranem, w którym się poruszamy, i wtedy zawsze dostaniecie powiadomienie, że coś nowego wydarzyło się w naszej wegańskiej, bezglutenowej kuchni. Komentujcie. Z chęcią zawsze Wam odpowiemy, a dodatkowo przypominamy, że mamy również wersję angielską każdego odcinka. Może się komuś przyda.
Ciasto na pankejki powinno poleżeć teraz tak z dziesięć minut. Odstawiamy je na bok, żeby przez chwilę połączyły się wszystkie składniki. A ja tymczasem pomogę Ci w siekaniu orzechów. Moglibyśmy trochę podprażyć orzechy, ale wtedy zniszczylibyśmy witaminy rozpuszczalne w tłuszczach oraz kwasy omega. Dlatego tym razem postanowiliśmy, że dodamy surowych orzechów. Czasami coś dla smaku, a czasami coś dla zdrowia.
Te jabłka nie są za duże, ale za to są pyszne i są niepryskane. Pochodzą z ogrodu naszych przyjaciół. Jeśli macie dojście do takich ogródków działkowych albo u kogoś na wsi, to naprawdę warto korzystać. Teraz jest pora na jabłka, także
Jest ich dużo i naprawdę właściciele ogrodów z chęcią oddają nawet wiadrami owoce, tylko dlatego, że szkoda im, żeby te owoce się zmarnowały. Bierzcie i naprawdę róbcie zaprawy. Mus jabłkowy własnej roboty jest dużo smaczniejszy niż taki kupny, przecież sami dobrze wiecie.
no i sami możecie go wtedy dosłodzić czymkolwiek chcecie, albo w ogóle go nie słodzić, jeśli jabłka będą słodkie.
My staramy się zawsze wybierać takie jabłka, które są i kwaśne, i słodkie w jednym, żeby nie dosładzać ich i również, żeby nie dokwaszać cytryną. Wiesz, tak patrzę, że tych jabłek może już wystarczy.
Czy te są dla nas?
Te będą dla nas. Może nie zdradzaj, że takie <laughs> rzeczy robimy w trakcie gotowania.
Ale jak? Ja przecież nie wkładam tej samej łyżki do zupy, nie oblizuję jej, nie mieszam ponownie.
A właśnie.
Jestem bardzo grzeczny, zachowuję wszelkie zasady.
To w takim razie według wszelkich zasad.
Kończymy. Te jabłka pójdą bezpośrednio tutaj, żurawiny.
I teraz żurawina. Też siekamy, żeby były drobniejsze kawałki.
Teraz możemy to trochę zamieszać i odstawić na bok, niech czeka sobie na pankejki.
Ciasto już jest ładnie połączone. Rozgrzewamy patelnię i możemy smażyć pankejki. Trzeba wysmarować patelnię tłuszczem, tak jak do naleśników, żeby pankejki nie przywierały, i czekamy, aż dobrze się nagrzeje. I możemy wykładać pierwszego pankejka.
Formujemy takiego ładnego, okrągłego placuszka i czekamy, aż zrobią się małe dziureczki, a od spodu ciasto ładnie się zetnie. Co ty się tak zaczytałeś? <laughs>
Dla mnie jest to fantastyczna sprawa, ponieważ w każdym wege znajduję tyle inspiracji kulinarnych do nowych poczynań yy, i po prostu jestem zawsze zaskoczony, jak różnie ludzie <laughs> myślą o kuchni, jak wiele jest opcji w kuchni roślinnej. Po prostu fantastyczna sprawa.
Jak inaczej można myśleć o niej, bo my myślimy na swój sposób i wielokrotnie zderzając się z cudzymi przepisami myślimy, o kurczę, jakie to fantastyczne, że można to zrobić inaczej. <laughs> Ja myślę, że możemy już spróbować pierwszego pancake'a przewrócić.
Piękne. Po prostu piękne.
Smarujemy patelnię i smażymy następnego. Smażenie placków w dużej mierze jest sztuką czekania. I ja myślę, że właśnie dobrze, że trochę więcej tych jabłek wzięliśmy, bo dzięki temu nasza cierpliwość nie została nadużyta, nadwyrężona.
Sztuką trenowania cierpliwości. <laughs> Nadwyrężona za bardzo. Jeden pancake, sałatka owocowo-orzechowo-żurawinowa,
Tak, to jest Mirka metoda na pankejki. Moja byłaby trochę inna i powiem Wam, że właśnie o to chodzi, żeby każdy znalazł sobie swoją wersję, bo ja chciałam każdego jeść osobno, a Mirek lubi takie piramidki piętrowe.
piętrowo.
No,
Jeden pancake, sałatka jabłkowo-orzechowo-żurawinowa. Drugi pancake, a na wierzchu mhm, mamy dla Was niespodziankę. Wegańską, oczywiście bitą śmietanę kokosową. Przepis na nią znajdziecie oczywiście nad Joli głową.
no gdzie? Nad moją głową.
Kolejna warstwa gotowa.
Ach, czyli chcesz zrobić trzypiętrową.
Tak, tak, tak.
Dobrze.
Smarujemy patelnię po raz kolejny.
Wykładamy ciasto na sam środek patelni i jak zwykle rozciągamy do brzegów, żeby pancake był większy.
Czekając na placki, <laughs> możemy trochę posprzątać w kuchni, ponieważ chyba nie ma nic gorszego? Nie, no są gorsze rzeczy w życiu.
Nie, nie, nie. Ale nie ma nic gorszego, ja wiem, jak sprzątanie po jedzeniu. Hmm, nie. Ja wolę sprzątać w trakcie robienia.
Pancake.
Sałatka.
No i co, będziesz czekała na piramidę, czy będziesz jadła wcześniej?
A właśnie, ja myślę, że zrobisz taką jedną piękną piramidę dla gościa, wędrowca, kogokolwiek, kto się tutaj trafi, a my sobie zjemy po jednym fantastycznym z jabłuszkami i bitą śmietaną,
Z bitą śmietaną i melasą z karobu, której użyjemy zamiast syropu klonowego.
który na amerykańskich stołach jest zawsze, a na naszym zawsze melasa z karobu.
To może jak już tu czekamy, aż kolejne pankejki się zrobią, zaczniemy już jeść. Tacy jesteśmy już niecierpliwi. <laughs> Smacznego i na zdrowie!
Smacznego i na zdrowie.